A teraz pan Marek Jurek, proszę, udzielam panu głosu na minutę.
Ja mam honor reprezentować partię, która nie miała nic wspólnego ani z rozpoczęciem, wtedy kiedy państwo rządzili, w czerwcu ubiegłego roku, tego sporu o Trybunał Konstytucyjny od waszych nielegalnych działań, ani potem z eskalacją tego sporu. Ale wiem jedno, w tym wszystkim nie chodzi ani o Trybunał, ani o traktaty, ani najmniej o prawa człowieka. Bo gdyby chodziło o prawa człowieka, to pan przewodniczący Timmermans już od wielu dni reagowałby na to, co słyszymy z Francji o ustawie, która ma zamknąć usta portalom występującym w obronie życia nienarodzonych. Gdyby chodziło o Trybunał Konstytucyjny i demokrację konstytucyjną w Polsce, to pan przewodniczący Timmermans przypomniałby tym wszystkim entuzjastom aborcjonizmu, że w Polsce ochrona życia od poczęcia jest częścią porządku konstytucyjnego ustanowionego przez Trybunał Konstytucyjny orzeczeniem z 1997 roku, potwierdzonym orzeczeniem z 2003 roku, potwierdzonym ubiegłorocznym orzeczeniem Trybunału, którego składu nikt nie kwestionował. Gdyby chodziło o Trybunał Konstytucyjny, ale tu chodzi tylko o atak na mój kraj.
Thank you.
Dziękuję bardzo.